Siemka, tutaj Hesus oraz witamy Was w kolejnym filmiku.
Hefi.
Dziś pokażemy Wam, jak gramy w Portal 2. Zapraszamy. Jak widzicie, już graliśmy wcześniej, ale chcieliśmy pokazać Wam wszystko od początku, więc zaczynamy. Będziemy grali po kolei co jeden poziom na przykład. Jeszcze zobaczymy, jak nam to wyjdzie, bo jeśli będą zbyt krótkie, no to wiadomo, zagramy po dwa poziomy na przykład, albo będziemy się rzadziej zmieniać, ale cały czas będziemy we dwóch omawiać i prezentować wam tą grę.
To głupie ładowanie.
Ładne obrazki mamy podczas ładowania, więc na szczęście...
Nie nudzimy się.
<laughs> No powiedz.
Good morning.
Zaczynamy.
You have been in suspension for 50 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
No, budzimy się w jakimś pokoju. W sumie całkiem ładny wystrój. Podoba mi się ta fototapeta.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
Jasne okno, coś mi... Look up.
Good. You will hear a buzzer.
O, pochwalił mnie.
When you hear the buzzer, look
<laughs>
Taki samouczek.
down at the floor.
Look down.
Good.
O, dobry
Ła.
This
jestem!
<laughs> Tak.
completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise.
Oby tak dalej.
There is a framed painting on the wall. Please go stand in front of it.
Woke. Ja.
Ja cię chodzisz.
Nauczyłem się chodzić.
This is art. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art.
Tak, to jest obraz. Bardzo ładny.
Co taktika?
You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
Nie mam pojęcia, co on tam gadał, ale fajną muzykę puścił i to jest dobrze. <laughs> Wow.
Good. Now please return to your bed.
Co to było? Śpi! Fajnie. Ło, biały ekran.
Super, idziemy do spania.
Ale nie jestem śpiący.
Good morning. You have been in suspension for 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
<laughs> Chyba trochę długo spał.
This courtesy call is to inform you that all test subjects
Zapuścił mieszkanie.
Albo pobałaganił.
should report to the Enrichment Center immediately.
Any test subject not
Are you going to open the door
Niezła impreza musiała być.
at this time will be assumed to have
at any time?
Idziemy do drzwi,
exercised
Fajny melanż.
ktoś tam puka.
rights.
Hello? Ah! Oh, God. You look good.
Czemu on na mnie krzyczy?
Nie lubicie.
Looking good, actually. Are you okay? How are you? Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it slow.
Please prepare for emergency evacuation.
Stay calm. Stay calm. Prepare. It's all the same. Prepare. It's all fine. All right? Don't move. I'm going to get us out of here. Oh, you might want to hang on to something. Word of advice.
No, ewakuacja,
Up to you.
Coś w telewizorze leci.
spokojnie. O, pooglądamy telewizję. Co my tu mamy?
Ej, czekaj.
Dom mi rozwalają. <laughs>
<laughs> Co się dzieje?
All right, down there. Can you hear me? Hello?
Tak, słyszę cię.
Co on chce?
O, jest tutaj.
Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension. Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the
Jocie.
Fajny odcisk.
question that you might have a very minor case of serious brain damage. But don't be alarmed, all right? Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being
Oj, kwiatki uschły. Gdzie jest woda? Idę je podlać.
A tutaj po lewej jest jakieś ten wejście.
told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all?
Nie działa.
Does any of this make any sense?
I nie można otworzyć. Ja chcę do łazienki.
Just tell me, just say yes.
Speak.
Okay, what you're doing there is jumping.
Speak?
You just jumped, but never mind.
Że to jest...
Say apple.
No, że gada, żeby gadał.
Say Apple.
Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
Dobrze. Umiem mówić.
All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown.
Lodówka się otwiera. Fajnie. To chyba lodówka, nie wiem.
Ej, coś się rozwala chyba.
Okay, look, I wasn't going to mention this, but I'm in pretty hot water here.
O nie! Okradają mi.
<laughs> Mieszkanie.
How you doing down there? You still holding on?
Nie, w sumie to zaraz. Cały pokój mi kradną.
The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking
Farbę nam ukradli.
Olać farbę, pokój mi zabierają.
up a bunch of test subjects. Hold on, this is a bit tricky.
Szybko trzymaj mikrofalówkę.
And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything? Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the 10,000
Trzeba zrobić remont.
No niestety trzeba będzie.
bloody test subjects I'm supposed to be in charge of.
Czekaj, wyskoczę stąd. Nie da się.
Why? It's close. Can you see? Am I going to make it through? Have I got enough space? Just got to get through here.
Ciekawe, gdzie tak zalecimy, bo w sumie nie pamiętam.
I just got to concentrate. And whose fault do you think it's going to be when the management comes down
Nie, zepsuta lampa.
A ta się buja.
here and finds 10,000 vegetables? All right, see, now I hit that one. I hit that one.
Mam nadzieję, że byliśmy ubezpieczeni.
Okay, listen, we should get our story straight, all right?
Ale mamy głośno, boli mnie ucho.
If anyone asks, and no one's going to ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right?
W sumie ładne widoki tu są.
No skacz.
Not dead.
Nie da się właśnie.
Okay, almost there.
Trochę szaro dookoła, ale ładnie.
On the other side of that wall is one of the old testing tracks.
Zarośnięte.
There's a piece of equipment in there that we're going to need to get out of here. I think this is a docking station.
Co my tu mamy?
Get ready.
No, nic ciekawego na razie. Tylko sobie lecimy tym.
Good news,
Nic ciekawego, tylko się nam mieszkanie rozwala.
O.
that's the docking station.
<laughs>
So there's one mystery solved.
Czekaj, czekaj, czekaj.
I'm going to attempt a manual override on this wall.
Będziemy uderzać o tą ścianę.
Could get a bit technical. Hold on.
Tak! <laughs>
Jest, rozpierducha.
Almost there.
Jak my to lubimy.
Remember, you're looking for a gun that makes holes. Not bullet holes, but don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this time.
No, fajna przejażdżka, ale wysiadamy.
Well, there we go. Now, I'll be honest. Good luck.
Zepsuj szyby.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center.
O. Co my tu mamy? Gazetkę?
We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our
Ale fajnie.
O, zoom jest.
control. However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue.
<laughs> Ej, szczerze mówiąc, wcześniej tego nie widziałem, jak graliśmy.
These
Albo nie pamiętam, no to nie wiem.
Do kibla.
pre-recorded messages will provide
Czekaj, to właśnie.
Do kibla!
instruction and support so that science can still be even
<laughs>
<laughs> Spuść wodę.
in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie da się.
The portal will open and emergency testing will begin in 3, 2, 1.
Znaczy to radio chyba gada. To radio tam wstać.
Czekaj, coś odlicza.
O, otworzyło nam. Teleport.
Mamy portal. O, jak fajnie wyglądamy, patrzcie, patrzcie. Ciekawie. O, jesteśmy laską jakąś.
Myry, myry.
<laughs> Ja ma dziwne buty.
Ty, ona... Patrz, lewituje to coś koło niej.
No, ej, nie trzyma tego.
A. Dobra, weź ze sobą radio, bo jest fajne.
Radio? Czekaj. <laughs> Mam radio, okej. Gdzie idziemy? Poziom zerowy. Są drzwi, super.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency.
Tam jest skrzynka. Ja tu położę radio. <laughs> Nie działa.
Kurczę.
If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry. The odds of this happening to us are very slim.
Chyba sobie zepsułeś.
No trochę tak.
Please note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through.
Dobrze, wprowadzenie mamy za sobą. Dalsza część będzie w następnym odcinku, bo niestety czas nam się kończy. Więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie. Pa.
Narka.